Stanisław Michalkiewicz odpowiada na pytania dotyczące między innymi kontrmarszu przez instytucje, wypadku Joe Bidena czy prób wykreowania lewicowej alternatywy.
Panie Stanisławie, padło tutaj nazwisko pana Gramsciego, komunisty, który właśnie był pomysłodawcą tego marszu przez instytucje. Moje pytanie brzmi, ponieważ ja widzę, że w naszym ogólnie środowisku my jakby odpuszczamy kompletnie te, te, ten front walki właśnie o instytucje. Po prostu nawet jak ktoś pracuje na, na przykład w jakimś urzędzie, to z automatu widzę, że z, zaczyna się tłumaczyć w naszym środowisku. Ja tutaj tylko tak naprawdę na praktyki, za, zaraz będę normalnie pracował i tak dalej. Więc moje pytanie, czy y, nie warto by było też w naszym y, szeroko pojętym środowisku promować właśnie kontrmarsz y, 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 w stosunku do, do Gramsciego?
Myślę, że nie, dlatego że proszę pana, jeśli by, tak jak to pan mówi, nie wiem co pan przez to rozumie, nasze środowisko obsadziło te instytucje, to one by nadal istniały i wtedy nasze środowisko musiałoby tych instytucji bronić. A problem polega na tym, że zdecydowana większość tych instytucji jest całkowicie zbędna, ba, szkodliwa. Szkodliwa. Więc moim zdaniem taka strategia byłaby no, nieskuteczna, bo to wtedy, wie pan, no, <laughs> prze, po prostu przeszlibyśmy na stronie, na stronę wroga.
To znaczy, no są przykłady takich pojedynczych jakby mm, walenrodów, bym, bym ich nazwał, ale no, są też przykłady właśnie na, tutaj w Bydgoszczy urzędników, którzy mają serce po, po właściwej stronie i wiadomo, że tak naprawdę jak przychodzi do, do nich jakikolwiek przedsiębiorca, to sprawa jest z automatu tak naprawdę załatwiona. Jak przychodzi do, do reszty całej grupy, no to wiadomo, że będzie się, będzie się męczył miesiącami.
Proszę pana, no być może, że to przyniosłoby jakieś rezultaty, ale w bardzo ograniczonym stopniu. Ja powiem tak, ale proszę usiąść łaskawie, bo to wystarczy, że ja stoję. Ja jestem zwolennikiem takich rozwiązań, które uruchamiają pewne mechanizmy bez gwałcenia nikogo ani przez oczy, ani przez uszy, ani dosłownie. Jednym z takich mechanizmów, które proponuję, byłaby zmiana systemu finansowego państwa.
Na czym polegająca? W tej chwili jest tak, że głównym poborcą podatkowym jest rząd. I rząd właściwie zbiera prawie wszystkie podatki, potem cyka tam samorządom w ramach zadań zleconych i tak dalej. No i oczywiście samorządy to tylko największym ich problemem, żeby przeborować sobie dojście tam w Warszawie, bo wtedy cyknie więcej. Rozwiązanie polega na tym, żeby głównym poborcą, właściwie jedynym poborcą podatkowym, żeby była gmina miejska i wiejska, przy okazji zlikwidować dwa pośrednie szczeble samorządowe, bo one tylko ze względów socjalnych istnieją. Tak naprawdę to nie mają żadnego, nie ma żadnej potrzeby, żeby one funkcjonowały. Gmina byłaby poborcą podatkowym, zbierałaby podatki ze swojego terenu, musiałaby zapłacić składkę na państwo ustalaną każdego roku przez Sejm. Jeśli by nie była w stanie zapłacić tej składki na państwo, to trzeba było ją rozparcelować między sąsiednie gminy, bo to znaczy, że nie jest w stanie funkcjonować samodzielnie. Ale jeśli zapłaciłaby składkę na państwo, to reszta należy do niej. Reszta należy do niej. Jaki skutek by to miało? Że gminy by musiały dbać o swoich podatników, żeby mieć podatników na swoim terenie, bo miałyby tylko tyle pieniędzy, ile im ci podatnicy dadzą. Jeśli by nie miały podatników, no to ci wszyscy dygnitarze gminni straciliby posady. No bo gmina <laughs> rozwiązana i rozparcelowana. Więc zostało, zostałyby władze samorządu gminnego zmuszone do dbania o rozwój przedsiębiorczości na swoim terenie. Konkurowałyby z innymi gminami, bo ściągać podatników tutaj do nas, niech u nas będzie najwięcej, a inne to niech tam ich diabli wezmą, niech nie mają żadnych podatków, to najwyżej my je przejmiemy. No, to jest właśnie taki mechanizm, tylko że trzeba by jeszcze jedną rzecz zrobić, mianowicie władza centralna oczywiście zawsze ma takie pragnienie, żeby tam <laughs> nie tolerować władzy żadnej innej, prawda? Również samorządowej, żeby tę autonomię finansową samorządu skasować. Nie ma na to takiej gwarancji, że jak żadne rozwiązanie nie gwarantuje tego, żeby władza centralna jakieś tam pozbyła się tych mrzonek. Ale są mechanizmy takie hamulcowe. I w moim przekonaniu trzeba by nieznacznie zmienić sposób wybierania Senatu, ordynację wyborczą do Senatu. Senat bierze udział w procesie legislacyjnym.
No i tam ma pewien wpływ na to, co, jakie ustawy wychodzą z parlamentu. Po pierwsze, jaki mechanizm byłby likwidacji finansowej autonomii samorządów gminnych? No Sejm by ustalił składkę na państwo na takim poziomie, żeby wydrenował wszystkie pieniądze z gmin, prawda? No więc cały pogrzeb na nic. No dobrze, ale Senat mógłby to zablokować. Senat mógłby to zablokować, bierze udział w procesie legislacyjnym, co by było i w interesie obywateli, i w interesie państwa, bo w interesie obywateli i państwa nie leży to, żeby rząd był rozrzutny, tylko żeby był taki, no, gospodarował racjonalnie finansami państwowymi. W jaki sposób zmienić ten system wyborczy? No, taki, że zlikwidować powszechne wybory do Senatu. Gło- kandydować do Senatu może każdy, mógłby każdy, tak jak teraz, ten co może kandydować, to niech kandyduje. Natomiast ograniczyć krąg głosujących na senatorów, żeby gło- prawo głosowania na senatorów mieli tylko tak zwani obywatele kwalifikowani, to znaczy tacy, którzy sami piastują funkcję publiczną z wyboru. No to zdecydowaną większość tych wyborców, senatorów, to by byli samorządowcy. I senatorowie wybierani przez takich wyborców to jedno, o jednym by pamiętali, że muszą pilnować interesów samorządów, bo jak nie, no to wylecą z Senatu i w ogóle z polityki. I to są takie mechanizmy, które można by było zastosować. Wie pan, i wtedy znaczna część instytucji, na przykład samorządy powiatowe, samorządy wojewódzkie, okazałaby się zbędna całkowicie. I, bo jeżeli instytucje istnieją i się mnożą, no na przykład teraz Naczelnik państwa zapowiedział utworzenie Funduszu Ochrony Obywateli, pozabudżetowego, tam trzy miliardy złotych rocznie. No tam, czy tam ten fundusz kogokolwiek ochroni przed czymkolwiek, to tego nie wiem, natomiast na pewno rozwiąże problemy socjalne tym, którzy będą w tym funduszu tam funkcjonowali. Więc im mniej takich instytucji, tym lepiej. Tym lepiej. I jeśli to mówimy o tym samym środowisku, no to środowisko powinno być zainteresowane nie w obsadzaniu instytucji, tylko ich likwidowaniu. To tyle. Proszę bardzo.
Jeszcze jedno szybkie pytanie. Wychodząc tutaj na to spotkanie, dowiedziałem się, że Joe Biden jest w szpitalu. Mianowicie spadł z rowerka i, Już Kamala Harris zaciera rączki, ale według lekarzy wszystko, wszystko jest w porządku, stan jest stabilny.
Oj, Biedni.
Ale gdyby lekarze okazali się zbytnimi optymistami i pani Kamala Harris stała się teraz prezydentem Stanów Zjednoczonych, czy według pana by to coś zmieniło, a jeśli tak, to jak?
No zmieniłoby na gorsze, bo pani Kamala Harris jest komunistką po prostu. No nawet nie, niekoniecznie. Jest sporo Żydów, którzy nie są komunistami. To wbrew pozorom nie można stawiać znaku równości między Żydami i komunistami. Owszem, sporo Żydów jest tutaj komunistami, to jest tak zwana Żydokomuna, ale jest sporo, którzy komunistami nie są i w ogóle by się obrazili, jakby ich ktoś tu posądził o to. <clears throat> No tam sam znam niektórych takich, którzy nie są komunistami, bardzo porządni ludzie, ale oczywiście Żydzi, no to, to żadna wada. To ja tutaj jestem krytykowany za antysemityzm, muszę tak pół żartem, pół serio powiedzieć, że sami Żydzi sprawiają, że w dzisiejszych czasach, znaczy nie środowiska żydowskie czy organizacje żydowskie sprawiają, że w dzisiejszych czasach antysemitą nie jest, znaczy antysemitą nie jest tylko albo dureń, albo świnia. Dlaczego? No, o tym, co jest antysemityzmem, a co nie jest, to decyduje Liga Antydefamacyjna z siedzibą w Nowym Jorku. Tam taki jest Abraham Foxman, on tam też mnie nie lubi, to wiem, nawet tam kiedyś naskarżył, <laughs> nawet do Brukseli na mnie. No ale nic. Więc Liga Antydefamacyjna za antysemickie uznaje opinie na przykład takie, że środowiska żydowskie mają duże wpływy w sektorze finansowym w Stanach Zjednoczonych, w mediach i w przemyśle rozrywkowym. No każdy, kto chociaż trochę zna sytuację w Ameryce, to wie, że to jest święta prawda. No co to znaczy? Że Liga Antydefamacyjna, czyli organizacja, która decyduje o tym, co jest antysemityzmem, a co nie, stawia znak równości między antysemityzmem i spostrzegawczością. No to skoro tak, to jeśli ktoś jest tak mało spostrzegawczy, że nie zauważa tego znaku równości, no to jest durniem. A jak zauważa, ale z jakichś powodów <laughs> udaje, że nie zauważa, no to świnia. Więc albo dureń, albo świnia.
Proszę Państwa, zbliża się gorące lato, nie tylko ze względu na klimat, bo wojna z klimatem wchodzi w fazę decydującą. Jak ludzkość walczy z klimatem, to klimat zaczyna walczyć z ludzkością i codziennie mamy tego nowe dowody, ale przede wszystkim ze względu na przebudowę naszej tubylczej sceny politycznej. Widać przygotowania, bardzo staranne zresztą, do wykreowania lewicowej alternatywy. Nie tylko zapowiadana kanonizacja generała Jaruzelskiego temu ma służyć, ale również nabożeństwo wynagradzające za zniewagi i zelżywości, jakich doznał we Wrocławiu pan profesor Zygmunt Bauman. Otóż pan profesor Zygmunt Bauman został tam wygwizdany i wytupany przez młodzież narodową. W związku z tym prezydent, prezydent Dutkiewicz, który go tam zaprosił i ściągnął, musiał wezwać golędziniaków i dopiero za zasłony tyraliery golędziniackiej pan profesor Bauman mógł spokojnie duraczyć mniej wartościowy naród tubylczy, bo pan profesor Bauman nie jest żadnym naukowcem, powiedzmy sobie szczerze. To jest propagandzista, który najpierw się obrzezał w latach dobrego fartu stalinowskiego, obrzezał się na marksizm, ale kiedy Władysław Gomułka, jak to powiedziała Golda Meir, umożliwił Żydom opuszczenie cudnego raju, gdzie nasmrodzili ile tylko było możliwe, to profesor Bauman natychmiast się obrzezał powtórnie, tym razem na postmodernizm i w tej chwili duraczy mniej wartościowy naród tubylczy postmodernistycznie. Oczywiście pani Barbara Kudrycka natychmiast padła na kolana białe swoje i zainicjowała nabożeństwo wynagradzające za zniewagi i zelżywości, jakich doznał pan profesor Zygmunt Bauman. No a pan redaktor Wiesław Dębski rozwinął bardzo ciekawą teorię na temat usprawiedliwienia, z którymi się chcę z Państwem podzielić, bo tutaj teologiczne aspekty, jak mamy kanonizację generała Jaruzelskiego, wynagradzające nabożeństwo do Zygmunta Baumana, no to siłą rzeczy teologiczne aspekty się tu wiążą. No i pan redaktor Dębski wysunął hipotezę, że wprawdzie pan Bauman Zygmunt no, mocno nabroił, tam uczestnicząc w różnych zbrodniczych przedsięwzięciach jako komunista, jako politruk kabewiaków i jako tajny współpracownik informacji wojskowej, więc już wszystkich możliwych łajdat się dopuścił. No ale to wszystko nie ma żadnego znaczenia według pana redaktora Dębskiego, ponieważ profesor Bauman wierzył, że komunizm jest dobry dla Polski.
No to okazuje się, według tej hipotezy wiara usprawiedliwia wszystko, ale nie każda wiara. Ośmielam się zwrócić uwagę, że Rudolf Hess, zastępca wybitnego przywódcy socjalistycznego Adolfa Hitlera, też wierzył w narodowy socjalizm i wierzył, że narodowy socjalizm jest dobry dla Niemiec. Ba, nawet mocniej wierzył niż Zygmunt Bauman, bo się nie obrzezał, chociaż był skazany na dożywotnie więzienie w Spandau. I do końca życia wierzył, że narodowy socjalizm jest dobry dla Niemiec i wierzyłby nadal, gdyby dożył, ale nie dożył, bo jak Państwo wiecie, został uduszony kablem elektrycznym przez angielskich agentów, którzy już uznali, że nażył się dostatecznie długo i wystarczy. Podobnie Stefan Bandera. Przecież Stefan Bandera tak samo gorąco wierzył, że nacjonalizm ukraiński i czystki etniczne są dla Ukrainy dobre. Gdyby tak nie uważał, to by ich nie przeprowadzał. I trudno się z nim spierać, proszę Państwa, bo czystka etniczna nosząca znamiona ludobójstwa, tak Senat się odważył to nazwać, jednak przyczyniła się do tego, że dzisiaj prawa Ukrainy do Wołynia nikt już nie podważa, więc czystki etniczne, jak się okazuje, są moralnie pożyteczne. To nie jest tak, jak się nam tu próbuje wmawiać, że to wszystko jest złe. No jak jest złe, jak dobre owoce przynosi, to znaczy przynajmniej dla Ukrainy, bo dla naszego nieszczęśliwego kraju to już nic dobrych owoców przynieść nie jest w stanie, to jasne. Otóż, proszę Państwa, warto zwrócić uwagę, dlaczego na przykład wiara Rudolfa Hessa jest gorsza niż wiara Zygmunta Baumana. Otóż przypominam, że narodowy socjalizm został zmuszony do bezwarunkowej kapitulacji, podczas gdy komunizm swój pozorowany upadek wynegocjował. A dlatego mógł wynegocjować, że wcześniej jeszcze zdążył się zaopatrzyć w bombę atomową i wodorową. Wygląda zatem na to, że to nie wiara człowieka usprawiedliwia, tylko bomba atomowa. I to jest zupełnie nowy aspekt teologiczny, który całej sprawie dzięki zniewagom i zelżywościom oraz nabożeństwu wynagradzającemu do Zygmunta Baumana za zniewagi i zelżywości możemy poznać. Tymczasem, powiadam, na politycznej scenie szykuje się podmianka, Prawo i Sprawiedliwość pnie się w sondażach w górę. Kandydat Prawa i Sprawiedliwości osiągnął dobry wynik, chociaż jeszcze nie wygrał wyborów uzupełniających w Elblągu. No więc to wprawia w euforię wszystkich zwolenników Prawa i Sprawiedliwości, że tylko patrzę, jak tak dalej pójdzie, to Prawo i Sprawiedliwość w dwa tysiące piętnastym roku może uzyskać większość konstytucyjną, no i wtedy zrobi w naszym nieszczęśliwym kraju porządek. Widać, że Nad premier Donald Tusk, nad Platformą Obywatelską, nad premierem Donaldem Tuskiem parasol ochronny rzeczywiście jest stopniowo zwijany. Dwie przyczyny tego są. Pierwsza, no to trzeba znaleźć kozła ofiarnego, bo wkraczamy w kryzys, więc tu premier Tusk się nadaje jak najbardziej, już mu złocą rogi, ale druga przyczyna się pojawiła. Otóż okazało się, że niemieckie firmy, które budowały stadiony na Euro dwa tysiące dwanaście i budowały różne inne obiekty, nie dostały zapłaty za swoje usługi. Otóż to już nie są żarty. Widzimy, że pan premier Tusk musiał ogłosić suwerenną decyzję, że kandydowanie w tych okolicznościach na stanowisko przewodniczącego Komisji Europejskiej ma surowo zakazane, surowo zakazane, no i będzie musiał wypić kielich goryczy do końca.